Witam serdecznie, osiemnasta, szybka kąpiel. No i cóż, ja już wykąpany, godzina osiemnasta trzydzieści, dwie godziny do wyjazdu. Więc idę się chyba zdrzemnąć jeszcze te dwie godziny. W Łodzi posprzątam w aucie, no bo trochę tutaj papierków się nazbierało, muszę to poukładać. No i cóż, idę się zdrzemnąć na to jeszcze, no godzinę pięćdziesiąt dokładnie, bo dwudziesta dwadzieścia dwa ruszam. No i cóż, dwudziesta dwadzieścia dwa, zamykamy drzwi i lecimy. Wszyscy mnie wyprzedzają, chociaż jadę dziewięćdziesiąt, dziwne, dziwne. Ja przed chwilą, widzowie, miałem bardzo, bardzo dziwną <laughs> sytuację, która się nagrała na wideostatorze, a mianowicie też wyprzedzałem pojazd poruszający się poniżej prędkości dopuszczalnej i pech <laughs> był taki, że wychodziłem na lewy i widziałem, że jakaś osobówka wychodzi za mną, taki busik wychodzi za mną też na lewy i zaczął mi mrugać długimi cały czas i mnie pośpieszać. Patrzę, ma jakieś sygnały na dachu, wracam na prawy po wyprzedzaniu, patrzę I T D, ściągnęli mnie na Orlena. I oczywiście nagrało się to na wideostatorze, przynajmniej taką mam nadzieję, bo musiałem go dać bliżej, bo sprawdzałem prędkość, z jaką poruszałem się wtedy, aby nie było problemów. I wyprzedzałem pojazd, który poruszał się siedemdziesiąt osiem na godzinę. Jest to zanotowane na wideostatorze, bo wideostator zapisuje prędkość. Dojechałem do naczepy, do siedemdziesięciu ośmiu zwolniłem. Patrzę, lewy pusty, wychodzę na lewy, za mną idealnie zaczęła wychodzić taki busik, zaczął mi długimi mrugać. A tam wiecie, no wychodzę na lewy legalnie, bo wyprzedzam na, wiecie, wyjątku, wyprzedziłem go sobie elegancko, schowałem się i T D mnie ściąga. No i oczywiście gadka szmatka, mówię, że wyprzedzałem pojazd na, na wyjątku, że poruszał się poniżej dopuszczalnej, że mam wideostator, że mam tachograf, że mogę to udowodnić. Wzięli licencję, prawko, pięć minut i puścili, więc tyle dobrze. Chyba że mnie teraz ściągną tutaj inni. No i cóż, stoją ci, co mnie ściągnęli. I już kogoś innego sobie tutaj mają, więc tyle dobrze. No i cóż, do Łodzi dojechałem dwudziesta trzecia trzydzieści, jakieś dziesięć minut po północy mnie wypuścili, tam piętnaście po północy wyjechałem, bo jeszcze musiałem czterdzieści pięć minut pauzy dokręcić. No i teraz wracamy. Trzy godziny, jestem w Poznaniu na rowerek, pół godzinki do domku, więc jeszcze trzy i pół godziny, czyli około czwartej nad ranem będę w końcu w domu, ale powiem wam, nie mam siły, nie wyspałem się, takie cztery godziny spania za dużo niestety nie pomaga w takiej ciężarówce pod rampą, jeszcze w upale. I no nie odespałem tych dwudziestu sześciu godzin bez spania, więc pewnie w domu jak położę się spać, to pewnie pośpię do dwunastej, trzynastej, ale no nic.
Tempomacik i lecimy. No i cóż, jest środa, przyjechałem dzisiaj rowerkiem do pracy. Standardowa procedura, palimy auto. Odpalone, elegancko, wyciszamy radyjko. Wypoziomować trzeba konia od razu, bo ktoś opuścił na siodle, mu się nie chciało naczepy podnosić standardowo. Logujemy kartę, żeby się już wczytywała w tym czasie. No i podstawowa procedura. No cóż, tu się wczytuje. Ręcznik oczywiście, o tym razem otwarty, otwarty, w końcu otwarty ręcznik, wyrzucimy go na łóżko. Wpis manualny, tak, przeklikajmy wszystko, proszę czekać. Plecak już wyciągłem rzeczy, kurtka na rower, jakbym zmógł. Śniadanko, takie trochę dietetyczne, wege się wydaje, bo sama sałata prawie. Fotel trzeba złożyć, trochę słońca wpuścić do kabiny, naładować baterię do roweru, bo się rozładowała, a nie chciało mi się w domu ładować, więc sobie naładujemy w ciężarówce. Czyta się karta i ogień. No i cóż, tylna lampka podłączona się ładuje elegancko. I procedura podłączania baterii. Przetwornica, zasilacz musi się świecić na zielono. Jeśli świeci na zielono, bateria musi być włączona. I podłączamy. Innej procedury nie wolno robić w drugą stronę, bo można sobie zniszczyć ogniwa w baterii. Więc pierw przetwornica włączona, zasilacz na zielono, dopiero do baterii. Bateria musi być włączona, pamiętajcie. No nic, niech ładuje. Ładuje cztery ampery, gniazdko do pięciu, więc trochę ciepłe się robi. No ale dwie godzinki będzie naładowane. No i cóż, środa, w sensie już jest czwartek, bo jest pierwsza w nocy, ja jestem już w domu. Silnik trochę ciepły, tarcz zimna. Ale no, staram się, wiecie, jeździć jak najszybciej. O, sto procent baterii pokazuje, a było siedemdziesiąt pięć. dwieście pięć kilometrów rowerkiem już przejechano, o, siedemdziesiąt dziewięć. No takie dwadzieścia pięć procent w jedną stronę z pracy do domu schodzi. I z domu do pracy też takie trzydzieści do dwudziestu pięciu procent. Więc na takie powiedzmy trzy, trzy, trzy kierunki, czyli z domu do pracy, z pracy do domu, z domu do pracy. No i trzeba ładować. Z tego tytułu, że jak jest poniżej trzydziestu procent, no to ten silnik już nie daje tyle mocy. Ale teraz właśnie testuję ustawienie. Teraz na przykład blokuję prędkość maksymalną do czterdziestu dwóch na godzinę, bo do czterdziestu pięciu mniej więcej da się pedałować. I wiecie, pomaga mu się rozpędzić do czterdziestu dwóch, czterdziestu pięciu i sobie pedałuje, dzięki temu watów pokazuje, że idzie trzysta czterysta ciągłego, a jak ustawiałem je na dziewięć dziewięć prędkość maksymalną, to bateria tysiąc, czy bateria, bardziej sterownik tysiąc pięćset, tysiąc czterysta watów podawał non-stop, więc dużo prądu zjadło. A jak mu pomagam tak na te czterdzieści na godzinę nogami, no to mówię, po dwieście trzysta watów sobie bierze i wtedy dłużej bateria starczy, ale no nic. Idę do domu, bo trochę zmarzłem.
Ale no. Rowerkiem tak to jest, jak się jeździ, jak jest piętnaście stopni na dworze. Czwartek, czwarteczek, ostatni dzień w pracy i weekendzik i taka sytuacja na rondzie. Chłop chyba chciał na ubezpieczenie wymusić, bo dziwnie się zatrzymał.
Co ty robisz, kurwa?
Wybrzmiało w całej Polsce.
Alerty pierwszego i drugiego stopnia zaczną obowiązywać za godzinę na zachodzie.
Chłop na ubezpieczenie chciał wymusić i
Burze będą się przemieszczać w głąb kraju. Ostrzeżenia mają być aktualne.
No i tu jest dosłownie sytuacja pięć dziesięć minut później, jak włączałem się na dwójkę. Widzę, że leci Mercedes, zrobiłem mu miejsce, aby się schował, ale pogardził moim miejscem, poszedł przez ciągłą od razu na trzeci pas skrajny, na lewy poszedł i już go nie widziałem.
No debil, debil.
No i cóż, czwartek, nie wiem czy dzisiejszego dnia coś nagrywałem, ale do pracy przyjechałem sobie elegancko samochodzikiem. Z tego tytułu, że w nocy ma być potężna burza i tak jak widzieliście, ja wjeżdżam właśnie w tą burzę. Przez chwilę, przez chwilę temu przez Poznań przeszła. No i tak jest właśnie nad Wrześnią mniej więcej. I niestety <laughs> akurat nad dwójką jest ta cała burza obecnie, za godzinę już jej tu nie będzie. A ja centralnie wjadę w centrum burzy. W Poznaniu podobno drzewa pozalewało wszystko, drzewa powyrywane. Przynajmniej tak jak Dagusia mi mówiła, że jest masakra przy Poznaniu. Nawet nie wiem, czy samochodem do domu wrócę, bo będą drzewa na drodze prawdopodobnie leżały. Jakiś straszna wichura przeszła z burzą, gradem, ze wszystkim. A ja właśnie w to zaraz wjeżdżam, bo to mniej więcej właśnie idzie w tym kierunku na mnie. Jak patrzyłem sobie specjalnie na mapy burz i tak dalej, to, to nad Wrześnią jest obecnie, więc no brzmi ciekawie, więc już uchwyt na kamerę sobie uszykowałem. No i w tej burzy postaram się zrobić live'a, więc jak był live, to znaczy, że była mocna burza, więc pozdrawiam wszystkich, którzy byli na live'ie. A tymczasem cóż, czwarteczek, ostatnia trasa właśnie jest zrobiona, jeszcze dwie godziny i weekendzik. I te nagrania z wideostatora były też dzisiaj w czwartek, w sensie jak wyjeżdżałem z firmy, coś takiego się odwaliło. Dwóch pierwszy mi wymusił na rondzie, w sensie stanął przede mną, nie wiadomo dlaczego. Ja chciałem po prostu, wiecie, tak trochę z rozpędu, on by przejechał, ja od razu za nim chciałem się włączać, bo akurat nie było nikogo za nim. A on po prostu zatrzymał się i nie wiem, czy chciał na ubezpieczenie, czy chciał pasażera, abym coś mu się stało, jakby ciężarówka w niego wjechała. Nie mam pojęcia, co on zrobił, ale spanikował, stanął centralnie przed maską. Dosyć głupie zachowanie, ale no nie oceniam, mógł się wystraszyć teoretycznie. A ja póki co dojeżdżam coraz bardziej do tej burzy. No i ciekawe, czy będzie mocno wiało i padało, bo póki co wiatr się wzmaga. Niezły Armagedon po tym wietrze, do domu się dojechać nie da. Strażacy co chwilę, drogi zamiatają, linie stawiają na nowo. Masakra jakaś, piasek wszędzie na ulicy, bo wszystko powymywało. No nic, dobrze dzisiaj rowerem nie jadę.